On do szpitala pewnie się tepnął. Znaczy kolega no przetransportował się, nie?
Tak, zezgonował do domu.
Tam <laughs> medycy go zabrali i zgodował.
<laughs> Porwali go.
<laughs>
Jedź jak najszybciej do tego szpitala. Najwyżej go pobijemy i weźmiemy go ze sobą.
No właśnie, jaki to problem?
<laughs> Ma ktoś kajdanki czy coś?
No nie mam. Stary, drogie są kajdanki, 15 tysięcy.
Nie. One 15 koło tysięcy, no.
O, tu jest szpital.
Jest?
Jest, jest. Gdzie jest?
Nie widzę.
Karteczka.
A, właśnie ja też mam czasami ten, mnie, no mam taki udar czasami.
Witam, szukamy...
No, udarek.
Widziałeś go gdzieś tu?
No, to ja też taki mam.
Panowie, maseczki bym poprosił.
Jakie maseczki?
Ja mam taki udar 6 razy dziennie.
Mi się to zdarza, kurwa, raz na jakiś czas.
Lepiej.
Poproszę maseczkę ściągnąć, panie Rodriguez, Rodriguez.
A.
Dziękuję.
Widział pan może tutaj jakiegoś zastępcę szefa? Bo zezgonował nam przed chwilą.
Nie, nie widziałem.
A, to pewnie do innego szpitala poszedł.
Dobra, zezgonował już po nim.
Erik, może, Erik, nie słuchasz tutaj.
Chodź, idziemy sobie stąd.
Proszę nie palić.
Chcesz trochę zioła?
Nie, nie, nie,
1200 za sztukę. Nie chcesz czemu?
nie.
Czemu?
Przez tamtą sytuację, co się stała.
Ale nie, to...
Zostałem z Customs.
Klient zmierza publicznie, nie?
<laughs> Przyjechali, co jest?
O, jest tutaj jesteście.
Siury, czemu nie poczekaliście na nas?
Co?
To on kierował.
Dobra, już spokój, spokój. Ej, bo za chwilę padnę. Bez takich, bez takich. Już. Spokój, spokój.
Dobra, to kolego, nie uciekaj bez nas po prostu i tyle.
No dobra, ale to on kierował.
Parzosef skubany znowu strzelanie.
<laughs> Ja też.
Ja też chcę.
Dzień dobry, chce pan może trochę wziąć? Coś tutaj jest taktycznego? Chce pan? Chce pan? O, tutaj jest coś świetnego. Chcesz?
Ej, ej, elegancko, bo Marek pojechał.
Ej, on nie jest zainteresowany, spadamy stąd.
O kurde.
Ej, gdzie on jest? Czemu on pojechał sobie bez nas?
Ej, bo Marek pojechał.
<laughs>
Marek pojechał. O, jest Marek, jest Marek.
Poczekajcie.
Jest, jest, jest Mark, jest Mark.
Szybko, szybko.
Chodź, idziemy.
Ty, Mark, weź jakiś lokalnych zatrzymuj na autostradzie.
No.
Tego.
What is going on? Oh my lord! Oh, damn! Fuck you and your mama too.
Macie coś?
Kurde, nikt nie chce.
No ja miałem przed chwilą. Tego spróbuj.
Nikt tego nie chce kupić, Joseph.
Whatever.
Mam to, mam to, mam to, chcę.
A ode mnie nie chce.
Jak to nie jest zainteresowany? Spadamy stąd.
Man.
Szybciej, kurde.
Zatrąb na nich. Chcą? Czy nie chcą?
Łatwo, S.
Sprzedałeś? Sprzedałeś? Serio?
No, ale słabo, nie opłacało mi się. 2 za 2000.
To słabo.
No u mnie też 2 za 2000, ale lipa.
No wiem, ale zawsze coś, no.
Siadaj.
Ale zawsze coś, nie?
Wsiadam. No ta no. A i patrzcie, jaki dobry sposób. I patrzcie, jak zablokowaliśmy tam 3 auta, to cała autostrada już się zablokowała.
No i wtedy by się dało, no, jakby
To jest spawner
No.
policji nie było.
klientów. Spawner klientów.
I policji.
No. Ale przecież do palety to oni nawet nie przyjadą.
Ale fajny pomysł by był, jakby zrobić gang małpek.
Ty.
O nie, bo ja chcę być sam małpą.
No. Dobra, no.
Witam. Chyba nie byli zainteresowani kupnem paczek.
A to byłby świetny akurat. No chyba nie. A to byłby świetny ten pomysł gang małpek.
No wiem. I fantasy.
Wyobraź sobie.
Tylko że, wiecie, wy byście musieli mieć czarne maski, nie? Bo wy jesteście biali tam.
No faktycznie. Ale
Ale coś się da zrobić u fryzjera czy coś.
no wiem, ale wyobraź sobie tak. Jesteś dealerem, chcesz sobie zebrać trochę zioła
Ty, a melanż jest straszny?
No, był.
i nagle 30 małpek wyskakuje i ciebie dostrzela.
No.
No, kozackie taki gang małp.
Dobra, chodźcie, zmieniamy. Branko.
Dobra, dobra.
Ej, bo gliny jadą.
Zignoruj.
Uciekajmy po prostu. Słuchaj, masz coś do zarzucenia?
Czekajcie, zadzwonię do Łysego.
Małpka, masz coś do zarzucenia?
Co?
No nie, no ja też nie mam.
No nie, zadzwonię do Łysego. Nie, niedostępny.
Halo?
Gdzie wy jesteście?
No my tutaj ogarniamy auto, tylko że mamy tutaj takie no, jakby no dwuosobowe.
A.
Ale jedna do bagaja, jedna osoba do bagaja, druga na ręce
Ty.
No dobra, dobra.
i... No to czekajcie pod tym, już tu jesteśmy zaraz.
Dobra, dobra. Ja będę czekać pod Casablanką jak coś.
O, już jesteśmy.
Ty. Macie tego kija.
Dobra. Ja wchodzę do bagaja.
Do bagaja wchodź.
To wy chcieliście tego kija sprzedać.
Nie.
Nie.
A to nie wy, dobra. Nie, bo jakiś klapek kija chciał sprzedać.
To nie my no.
To nie my.
A gdzie jest Mark?
Czekaj, zadzwonię do niego.
<laughs> Mark to się jakoś odkleja trochę.
No, on trochę odklejony.
Wsiadaj, Matthew, wsiadaj. Pa, jak dzwoni skubany z bagażnika.
Skubany.
Gdzie ty jesteś, Mark?
No halo. Z tyłu gdzie?
Dobra, to lecimy już na tył Casablanki. Panowie, tył Casablanki.
Jasne.
Nie było.
Kalny!
Gdzie tam? <laughs> Ej, tam jest jakiś typ. Nielokalny. Chcesz zobaczyć sztuczkę?
No.
My God.
Let's go.
Ode mnie nie chce.
Ode mnie też nie chce.
Ode mnie chce. Ode mnie chce kolega.
O pa, kupił skubany.
Oj, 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 ale kolega
O, ode
O, jest!
bogaty.
mnie chce, ode mnie chce.
1300 za jedną sztukę.
Ode mnie kupuje, czekajcie.
<laughs> Ode mnie też kupuje. Nie jest zainteresowany.
A ja jeszcze raz mogę, może ode mnie kupić?
<laughs> O kurde, za 3900, ale deal.
Co jest? A ile?
A ile chciałeś?
3 sztuki.
A to 1000 za sztukę.
Ile?
No, dawajcie.
Mało.
1300 za sztukę.
Dobra. Chodź ktoś. A, ty.
Ja.
To ty się, Mark, do bagaja.
Mark do bagaja.
Mark, a ty nadal rąk nie masz.
Mięśniem K.
A tu jest stary, patrz.
Ała, ała, no, o.
Jest, udało się. Czekaj, sprzedaj, sprzedaj. Jest, udało się. <laughs> Zostawcie już tą babę w spokoju.
Nie wiem, jakoś nie chcę, jakoś nie chcę.
A mi kupiła.
Nie ma tego rasistką. Bo czarny, dlatego nie chce ode mnie sprzedać.
No tak.
Ale rasistka. Przejedź ją.
O nie, czekaj, trzeba poprawić.
Trzeba ją jej poprawić. Tam tu policja przyjeżdża, my tu sobie przejeżdżamy babę.
Dobra.
Dawajcie szybko, ja już nie mam, wy sprzedawajcie.
Chodź tu, frajer, chodź, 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 chodź. Wiem, że chcesz, wiem, że chcesz.
To nie sprzedajesz? A chcesz kupić?
Hey, sweetie.
O, weźmie, coś bierze, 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 bierze. I
No nie mam, będziemy zbierać.
klient nie jest zainteresowany.
Aha, dobra.
Chodźmy do Mefiego.
Dwóch lokalnych, ej! <laughs> Alfonso!
Dawaj.
No.
Szybko go dawaj.
Lecę, lecę, lecę.
Ktoś jest chętny być moim zakładnikiem?
No chcesz? Chodź tutaj, bierz to.
Americans don't know how to walk.
Ty no jaki skam.
Małpa.
Hello.
Co?
O, chcę wziąć, chcę wziąć.
Chcesz być moim zakładnikiem?
Ale w czym?
W napadzie.
Na co, a masz klamę?
Nie.
No to nie zrobisz bez klamy.
Ale z nożem chyba można zrobić.
Tylko jest konieczne?
Z nożem. A, no może i można. No mogę być.
Ej, i co, chciała?
No nie, ja od jednego typka za 1300 wziąłem jedną sztukę.
Wsiadaj. Ej, robimy napad?
No ale my nie mamy klam.
No, ja mogę być zakładnikiem.
Ja też mogę być zakładnikiem.
Kolego. Ale my klamek nie mamy.
O, policja.
Ale ma nóż.
A, no to to.
Sprzedamy im to, czekaj.
<laughs> Nie, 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 nie,
Halo!
Policaj!
nie.
Ale ej,
Czekajcie, jadę za nimi.
Tam był lokalny.
Alfonso, a ile masz sztuk?
O, patrzcie, kto tu jest.
7.
Patrzcie, dwóch. Dawajcie. <laughs> Tylko policja była obok, ale trudno.
I'll be taking that.
Ty gnoju.
Thank you. Hey.
O, sprzedaję, sprzedaję komuś.
Oferuję, oferuję, oferuję.
Oferuję i
It's not my fault I was born this way.
Nie jest zainteresowany, o ty gnoju.
Dawaj, Alfonso, tam jest drugi obok. Dawaj, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
sprzedałem dwie. Ale policja tutaj była obok.
Dobra, tu masz jeszcze jednego, czekaj. No było, no im też sprzedamy najwyżej, wysiadaj i dawaj temu.
Proszę tutaj przedmioty herbatki.
O, dawaj, <laughs> dawaj, dawaj, Alfonso, lecisz.
I...
Ty, Mark, na co chcesz robić napad?
No, na flekę.
Na wlekę?
No co?
Dobra, lecimy.
Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
No dobra.
Tylko trzeba coś zdobyć, jakąś broń.
3 zostały mi.
A nie masz? A, bo ty nie masz.
Nożyk. Jakiś.
Mi jeszcze mało, mi też mało zostało. No nie mogę, jaki to jest chłop, dziad.
Chodź.
Skamer żółty.
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
<laughs> Alfonso! <laughs> Alfonso!
Frajerze, zostaw mnie, zostaw mnie.
<laughs>
Zostaw mnie, frajerze.
Alfonso, wsiadaj.
Kto tu podjechał?
Lecimy, lecimy, lecimy. Nie wiem, kto to był. Już nie wiem.
O! Ty, ktoś tu stoi.
Lokalny?
Dawajcie, no, ta, lokalny, dawajcie go. <laughs> Jak ty, Alfonso, wyglądasz?
No, jak prawdziwy Alfonso. Chce on?
No.
Ale mnie chce, no, ale mnie chce.
No, ten... Zostaw mnie.
<laughs> Alfonso.
Już chce mnie bić.
<laughs> Wszyscy chcą cię bić.
No.
Ty kupi ode mnie jedną paczkę, tylko ale dziad.
Co jest?
<laughs>
Skamer żółty.
Zostaw mnie, zostaw mnie.
<laughs> Jedź, jedź szybko,
Wsiadaj.
Jedź, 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 bo mnie chcą pobić.
bo go wywali zaraz z auta.
<laughs> Jedź.
No jedź.
Ej!
<laughs> No na razie.
Papa, Alfonso.
Chamy, zostawcie mnie! Zostawcie mnie!
Alfonso.
Siadaj!
Ty kolejny chyba.
Siadaj!
Nie.
Po jak go bije, ty skubany.
Jedź! Jedź!
Ty, tam to lokalny, ej. Weź zablokuj.
Pomocy wściekły, lokalny.
Oj, oj.
Siadaj!
Jedź, jedź, jedź. Jedź, rzecz no. <laughs>
Weź go, bo go zaraz zatłuczę. Przejedź go.
Siadaj!
Ty
Chodź tutaj, myślisz, że taki jesteś fajny?
Siadaj, ło! Siadaj, Alfonsik!
Masz, frajerze, gin, gin, frajerze jeden.
jaki ty.
<laughs> Siadaj.
Jedziemy stąd szybko.
Jedziemy.
Ej, bo zadzwonił do mnie zastępca, zapyta się, jak się nazywam.
No.
I wiecie, co mi się wydaje?
Halo, szef?
Poczekajcie.
Halo? Halo, halo?
Okej. Dobra, jedziemy. Ej, jak tak szybko biegasz, Alfonso?
Halo, szefie? Halo, szefie? Nie słyszę szefa. Mówi coś szef? No dobrze, nie wiem, co szef mówi, ale nie słyszę szefa.
Ej, bo on się mnie zapytał o imię i nazwisko, to ciebie pewnie też.
Ej, bo... Halo, szefie?
Myślicie, że coś się zaskarżył?
Jak się nazywasz?
Joseph Joestar, a co?
Nie wiem, nie wiem. Mnie tam nie zna, nie?
A nic.
No ta.
Mnie też się zapytał.
<laughs> Ej, myślicie, że
<laughs>
A mojego numeru nie zna, Essa.
ten... Myślicie, że zastępca tych mechaników czy kogoś tam się naskarży, że kogoś zawieźliśmy na szpital?
Ja myślę, że nie.
Możliwe.
<laughs> Myślę, że chce nam dać awans.
Chociaż jest taka możliwość. Ja myślę, że on po prostu ma...
No.
Posłuchaj, ja wiem, o co chodzi. Bo my wczoraj tak wydzwanialiśmy do niego.
Co?
On chce nasz numer zapisać.
No i co? A.
Ja dajcie mi jego numer, to też do niego zadzwonię.
Napiszę mu pozdrawiam.
<laughs> Ewentualnie chce nas wyrzucić.
Weźcie dajcie numer, to na niego napiszę pozdrawia Małpka i Jojo.
Ej, bo do biura nas zaprasza.
Bierzemy to? O.
Ej, do biura nas zaprasza.
Alfonsik, Alfonsik.
Szybko.
Tak?
Tak. Na aplikacji napisał.
Dobra.
Szybko, jedziemy.
Dobra, tak, napisał. Ej, a Mark?
Jaki ma numer ten wasz szef?
Mark nie musi. Jedziemy, jedziemy. Walić ten numer. Jedziemy do biura. Szybko.
A Mark?
Walić Marka.
<laughs> Dobra.
Jedziemy.
A dlaczego jedziemy?
E!
Co?
Ja to wywalam.
<laughs> Słuchaj to jak najszybciej. Jak coś, to nic nie wiemy.
Coś czemu nie mogę jechać? Dobra, działa.
Chodź, jedziemy. Idziemy.
Ty, a dlaczego ja dostałem od jakiejś małpy ten?
Dobra. <laughs> Nic nie wiesz.
Ej, a Matthew też był proszony?
Nie, nie był.
A, no dobra.
Dzień dobry, szefie.
Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, szefie.
Dzień dobry. Przyszliśmy od razu.
Coś się stało?
Dobra. Odnośnie sytuacji, jak znaleźliście zastępcę szefa konkurencji firmy budowlanej LSCB. On był rozjebany, tak?
No tak.
Tak.
No tak.
Dostałem w sumie ja wiadomość, że nie zawieźliście go na szpital, tylko jeździliście z nim po mieście.
No tak, szefie, my chcieliśmy...
Nie, ja się wytłumaczę, ja powiem, jak to było. Wzięliśmy go od razu, jak tam leżał. Oj, wzięliśmy go od razu. No po prostu ja go wziąłem na ramię. Pojechaliśmy tutaj i pojechaliśmy potem od razu, znaczy jechaliśmy do szpitala i po prostu w pewnym momencie nam zniknął. I pojechaliśmy od razu na szpital sprawdzić, czy tam jest, ale już go tam nie było.
Zniknął?
No zniknął.
No, znaczy jak go przestałem nosić, to zniknął mi z rąk.
Znaczy...
Mhm. A chcieliście go na szpital zawieźć, tak?
No jechaliśmy na szpital.
No tak.
Właśnie nam zniknął mniej więcej przy banku.
Mhm. Dobra, to
No, bo do banku zajechaliśmy, bo mieliśmy po 30 tysięcy w kieszeni, a my się boimy z takimi liczbami chodzić, bo to jest dużo dla
nie
No i ja go puściłem, bo lepiej się wtedy chodzi, szybciej.
nas.
I wtedy mi zniknął.
No.
Mhm. Pamiętajcie, że pieniędzy wam nie zabiorą, bo jak ktoś was przeszukuje, to on tego nie widzi, tak jak karty SIM. Więc jedynie co się może
No tak, ale
No tak, ale jak nas
stać, to się rozjebiecie.
jakbyśmy mieli wypadek albo coś.
ktoś rozstrzela. No.
No to tak. Dobra, to po pierwsze, jak znajdziecie jakiegoś inną firmę po prostu, to my z każdą firmą mamy przyjazne stosunki, więc nic z nimi nie róbcie,
Jasne, szef.
Dobrze.
tylko na szpital od razu, najlepiej do banku można potem sobie podjechać. No. I ty pamiętaj, żeby w masce małpy nie chodzić, bo nie można w maskach chodzić podczas pracy.
Dzień dobry.
Dobrze, szef.
No i nie dzwońcie tak do mnie za często.
Dobrze, szef.
Dobrze, szef.
I tyle, bo dostałem skargę właśnie od tego zastępcy szefa, że coś tam robiliście. Nagrania nie macie z tego, nie?
Nie.
No nie.
Dobra, no to tyle. Możecie iść, pamiętajcie. Przyjazne stosunki z każdym.
Dobrze, szef.
Dobrze, dobrze.
Do widzenia.
Do widzenia. Pozdrawiam.
Do widzenia, szef.
Ja tak naprawdę to nagrywałem, ale nie chciałem mu tego pokazywać.
Też to nagrywałem.
Oj.
Pamiętaj, wszystko się nagrywa.
No tak, oczywiście, że tak.
No, +1.
Ale jak coś jest na swoją niekorzyść, to już nie.
No nie. Wtedy znika.
No nie. No tak.
Gdzie jest ten twój przyjaciel?
Czekaj, zadzwonię.